Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Autonomis. Dzisiaj mam dla Was usterkę, która jest dość popularna w Mercedesie S-klasie W dwieście dwadzieścia jeden, a objawia się tym, że nie jesteśmy w stanie ustawić prawidłowej godziny na zegarze analogowym. I problem pojawił się już dość dłuższy czas temu, w dwa tysiące osiemnastym roku na jesień pojawiła się taka usterka globalna i objawiała się ona nie tylko w tym modelu, ale również w innych oraz w innych markach. Natomiast jest ona najczęściej wywołana tym, że synchronizacja z G P S-em nie jest możliwa i kiedy nawigacja się synchronizuje z G P S-em, to godzina z tej, z tego G P S-u jest pobierana do samochodu. Dlatego pokażę Wam dzisiaj, jak rozwiązać tą usterkę w tym przykładowym modelu. Zapraszam do materiału. Na zegarze analogowym mamy teraz godzinę jedenaście po jedenastej. W rzeczywistości mamy dziesiątą pięćdziesiąt jeden, czyli mamy około dwadzieścia minut różnicy. Natomiast ten zegarek jest ustawiany wewnątrz naszego systemu multimedialnego i tutaj mamy time. Możemy ustawić datę. Często się zdarza również, że data jest nieprawidłowa. Tutaj w tym przypadku data jest prawidłowa, da się ją zmienić normalnie w różnych innych przypadkach, które miałem. Kiedy się ustawiło prawidłową datę, wskakiwała tam data bodajże dwa tysiące trzeci rok i nie dało się jej również zmienić. Natomiast, a tutaj nam skoczył nie ten miesiąc, więc a, i, go, i dzień również jest nieprawidłowy, czyli tutaj też jakiś jest dodatkowo problem w samej dacie. Aha, widzicie, kiedy wybieram miesiąc, również on się automatycznie zmienia. Także mm, data jest tak samo nieprawidłowa. Dodatkowo tutaj możemy sobie zmienić godzinę i kiedy ustawiamy tą godzinę, po naciśnięciu manipulatora ona się powinna przestawić na zegarku analogowym, ale się nie przestawia. I teraz ten problem rozwiązywany jest w różny sposób, także przedstawię Wam trzy sposoby, które się da zrobić. Rozwiązania problemu są różne, ponieważ usterki również mogą być jeszcze inne, oprócz tej, którą Wam powiedziałem, czyli związanej z synchronizacją z G P S-em, bo jeśli przykładowo będziecie mieli uszkodzoną antenę G P S-u, to ta usterka fizycznie nie będzie możliwa do naprawienia przez aktualizację oprogramowania, którą zaraz będę robił, i wtedy musielibyście tą antenę najpierw naprawić, wymienić i dopiero wtedy by to miało sens i by to zadziałało. W takim przypadku również można zmienić tą godzinę i datę ręcznie z poziomu komputera diagnostycznego.
I wtedy możemy ją wgrać. Natomiast w momencie, gdy na przykład klema zostanie zdjęta z akumulatora, to problem z powrotem się pojawi, no bo ta godzina się nie będzie w stanie sama ustawić. Dlatego oprócz tego jeszcze jest jedna opcja, która polega na tym, że resetuje się licznik, czyli nie przebieg, tylko sam, sam tak jakby display urządzenie, czyli jednostkę licznika i godzina jest do zegarka przesyłana właśnie przez licznik, przez szynę danych lin i to licznik tak naprawdę ustawia ten zegarek. Dlatego tu jest jakby powiązanych kilka elementów, natomiast elementem wykonawczym, który z, tak jakby wysyła sygnał do zmiany godziny na zegarku, jest licznik. I w momencie, gdy zresetujemy licznik, to wtedy e, od nowa się system ładuje w liczniku, a zegarek wtedy również się sam jest w stanie ustawić w momencie tego resetu licznika. Także to są dwa rozwiązania i te rozwiązania, tak jak Wam powiedziałem, to nie są rozwiązania, które w jakimś stopniu na zawsze rozwiązują nasz problem. Jedynym rozwiązaniem, które jest na tą chwilę pewne i działa, moim zdaniem jeszcze nie miałem problemu, żeby coś się z nim działo, to jest właśnie aktualizacja oprogramowania w jednostce i polega ona na aktualizacji oprogramowania samego G P S-u. Dlatego teraz pokażę Wam, jak to wygląda i jak to przeprowadzić. Żeby przeprowadzić aktualizację, musimy mieć po pierwsze, najważniejsza sprawa, sprawną zmieniarkę lub czytnik płyt, który jest tutaj i musimy mieć do tego oczywiście płytę. E, oprogramowania do tej aktualizacji Wam niestety nie mogę przekazać ze względu na to, że aktualizacja jest obarczona również ryzykiem, może się to wysypać przy aktualizacji, dlatego również nie mam oczywiście praw autorskich do oprogramowania i takiego oprogramowania Wam nie mogę udostępnić. Możecie go szukać w internecie, jeśli ktoś się dobrze postara, to je znajdzie. Natomiast tutaj chcę Wam pokazać, jak to wykonać oraz jak wygląda cały proces tej aktualizacji. Dlatego, żeby wejść w menu do aktualizacji, musimy uruchomić jednostkę w tak jakby programie inżynierskim i aby to zrobić, trzeba wykonać odpowiednią kombinację klawiszy tutaj na manipulatorze. Musimy się ustawić na naszym wyświetlaczu w miejsce display off i później musimy jednocześnie przycisnąć manipulator w prawo, wcisnąć przycisk od ustawienia regulacji lędźwiowych fotela i przycisk od wyciszenia. Kiedy te trzy przyciski wciśniemy, to pojawi nam się na wyświetlaczu menu inżynierskie, więc ja teraz to zrobię i zobaczycie, jak wskoczy nam menu.
Więc mamy tutaj menu, w którym możemy zobaczyć różne ciekawe rzeczy. Nie proponuję tutaj zbyt wiele rzeczy się bawić, bo możecie wys- wysadzić w powietrze program. Natomiast to, co jest dla mnie najistotniejsze, czyli nasz G P S. I wchodzimy w to menu. U góry mamy release, czyli to mamy numer oprogramowania czterysta dwadzieścia dwa. I będziemy aktualizować oprogramowanie, więc ten numer nam się zmieni. Jak widzicie, pod spodem tutaj mamy również dane odnośnie pozycji według G P S-u i na samym dole też również tu jest jakaś data i godzina, dlatego cofam się do tyłu. Aby uruchomić aktualizację, musimy sobie wejść w zakładkę Command i mamy tutaj taką zakładkę pod tytułem Software Update. E, więc w tym momencie wkładam płytę do nawigacji, to znaczy no, do czytnika i będziemy uruchamiali samą procedurę aktualizacyjną. Zaczekam, aż sobie on tutaj pomiga i uruchamiamy. Powinien nam się zapalić na stałe. Dobra, na wyświetlaczu nam wyskoczyło, że D V D jest unknown i wciskam teraz Software Update. I nam się teraz zrestartował Command. Czekamy. Software missing. I uruchomiła się aktualizacja. Aktualizacja już nam dochodzi do końca. Trwało to parę minut. Myślę, że z pięć minut maksymalnie, może nawet nie. I teraz powinna nam się zrestartować z powrotem nawigacja. I zobaczymy, czy zegarek się od razu sam przestawi. Dobra, wejdziemy sobie jeszcze. O, już zaczął się sam przestawiać. Mamy teraz jedenastą dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Teraz się ustawiła jeszcze inna godzina, z tego co widzę. piętnasta, ustawiamy jedenastą. I data jest prawidłowa. Jak widzicie, data się sama przestawiła i zegarek nam się ustawi teraz w prawidłową godzinę.
I jest OK. Po wejściu jeszcze raz w menu inżynierskie możemy zobaczyć, że nasza wersja została zmieniona z czterysta dwadzieścia dwa na czterysta dwadzieścia trzy i jak widzicie, na dole również nam się data zmieniła i godzina, także tutaj tak samo zostały zmiany naniesione. Więc to jest wszystko, jeśli chodzi o tą aktualizację. Aha, jeszcze nie dodałem, że w momencie, gdy się wkłada płytę, powinniśmy mieć czyste magazynki, jeśli to jest zmieniarka sześciopłytowa i powinna być wtedy tylko płyta z aktualizacją oprogramowania. To jest wszystko, co miałem Wam do pokazania w tym materiale. Zapraszam Was do subskrypcji, do oglądania innych materiałów, komentujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Autonomis. Pozdrawiam Was, cześć!